Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Wiesz, co się liczy? Wiesz, wiesz, co się liczy?
Elolo, z tej strony Mikołaj, mam dzisiaj dla was kolejną recenzję. Dzisiaj zrecenzujemy sobie taktyczny portfel Weles E D C od firmy Baribal. Jak wiemy, firma Baribal, polska firma, każdy ją zna, każdy ją lubi. No i może zacznijmy sobie od początku. Standardowo numerki, jego szerokość, gdy jest złożony, to jest dziesięć centymetrów, przy czym jego wysokość to jest piętnaście centymetrów. Gdy go rozłożymy, pokazują nam się jego faktyczne wymiary, czyli wysokość zostaje taka sama, czyli piętnaście centymetrów i szerokość, zależy jak nam się kordura rozciągnie, czy nam się nie rozciągnie, dwadzieścia dziewięć trzydzieści centymetrów. Czyli jest naprawdę dużym, że tak powiem, portfelem dla faceta, bo dla kobiety może niekoniecznie, ponieważ noszą większe, ale dla faceta to jest naprawdę duży portfel. No i jak już jesteśmy w środku, to może sobie powiedzmy o przegródkach, a później przejdziemy do jego, że tak powiem, wykonania. Tu mamy pięć przegródek na karty, czyli naprawdę jest ich bardzo dużo. Kolejne trzy przegródki, kolejne trzy przegródki. Czyli jeśli ktoś nosi bardzo dużo kart, jest, nie wiem, stałym klientem Carrefoura, McDonalda czy czegoś takiego, naprawdę to będzie portfel dla niego. Jak mówiłem, teraz go zamkniemy i powiemy sobie o jego wykonaniu. Wykonany jest z kordury tysiąc D. Akurat ten egzemplarz jest w kamuflażu W Z dziewięćdziesiąt trzy. Naprawdę fajnie wykonany. Nic się nie pruje, kordurka, wiadomo, kordura jak kordura, bardzo zajebisty materiał. No i już wracam do środka, ponieważ powiedzieliśmy sobie wszystko w sumie o zewnątrz. Może jeszcze nie wszystko, ale naprawdę przejdziemy do tego na końcu. Tu mamy tasiemkę, do której jest przyczepione jakieś kółeczko, nie wiem po co to, takie kółeczko jak do kluczy, tak szczerze ja z tego nie korzystam, możecie mi napisać po co to jest, bo ja sam nie wiem. I tu mamy trzy okienka. W tych okienkach normalnie jest folia. Nie wiem, jeśli chcecie trzymać zdjęcia syna, babci, siostry, chłopaka, kochanki, chłopak, chłopaka, dziewczyna, dziewczyny czy coś takiego, to możecie sobie tam wsadzić. Ja nie noszę takich zdjęć, dlatego po prostu zamieniłem sobie to za drobną opłatą na ripost, czyli materiał, po prostu bardziej mi to odpowiada. Tu mamy dwa miejsca, jak widzicie noszę tutaj flamaster i długopis. Tu mamy dwa jakby takie, dwie kolejne tasiemki, do której możemy to wsadzić. Jeśli jesteśmy super survivalistą, możemy tutaj wsadzić sobie krzesiwko, no i możemy tak nosić. Ale ja, ja akurat nie jestem aż taki super hop siup czy coś takiego, jakby to powiedziało dziecko w przedszkolu. No i po prostu tego nie noszę. Jeśli przejdziemy w górę, tu mamy naprawdę spore przegródki na, nie wiem, paszport, legitymację, nie wiem, dowód osobisty, prawko. Tu akurat noszę sobie kamień od zipówki. Nie wiem po co mi, ale są. Po środku mam legitymację, ponieważ jest największa jednak, ponieważ tu jest najwięcej miejsca. One są naprawdę wszystkie duże, ale środkowa mi się wydaje, że jest odrobinę większa. I po prawej stronie mamy takie same jak po lewej. Ja tu mam akurat paragony. Gdy przejdziemy znowu do tyłu, pokaże nam się naprawdę wielka komora na hajs. Jeśli jesteśmy bogaczami, możemy nosić, jak widzicie, dużo hajsu. I tu mam sanremiaka.
Czemu Sanremo? Ponieważ jest mały i mam tu jakieś, że tak powiem, plasterki. Jeśli naprawdę chcemy nosić duży nóż, a nie wiem, nie mamy kieszeni, bo jesteśmy pedałami i nosimy leginsy, możemy tutaj sobie wsadzić leginsy, rurki, kto co lubi. No i tutaj mamy elegancko, wszystko siedzi. Naprawdę. Akurat to jest Jackson, naprawdę wielki nóż, ciężki i naprawdę się trzyma. Jeszcze, że tak powiem, nie wypruło mu flaków. Tak, ale ja nie noszę takich dużych noży, dlatego mam tu stran, sra, srannemu. O. Tu na środkowej części, z tyłu, już na zewnątrz, mamy kolejną przegródkę na jeszcze więcej hajsu. Kto by się spodziewał? Ale tym razem na drobne, dlatego nie wiem, możemy nosić monety warte pięćdziesiąt złotych czy coś. Mamy tu naprawdę spoko dostęp. Naprawdę to jest niesamowite, jak to jest proste wyciąganie stąd hajsu. W moim starym portfelu to mnie tak denerwowało, ponieważ chrzaniłem się piętnaście minut przy, nie wiem, powiedzmy barze, nie barze, powiedzmy w jakimś sklepie, żeby wyciągnąć drobne, aż w końcu zacząłem nosić w głównej komorze i się dziwiłem, czemu mi w autobusie wypada hajs. I to jest naprawdę ważne, ponieważ jak wiemy, Polacy to są naprawdę wygodne bestie. I jak wiemy, wszystkie karty teraz są chyba już wyposażone w czujnik czy nie czujnik, po prostu płacimy, że tak powiem, dotykowo czy zbliżeniowo. I ten portfel nie jest na tyle gruby, żeby nie móc tak zapłacić. Po prostu podkładam portfel, płaci mi automatycznie, nie muszę wyciągać portfelu, ponieważ jestem naprawdę wygodny. I to jest naprawdę wygodne, wygodne, wygodny, hashtag wygodny będzie teraz. No i tak, tutaj mamy kolejny D-ring. Ja to akurat noszę zaczepiony do plecaka, nie plecaka, tylko spodni. Tu mam przewleczony parakord, taki z plastiku, tutaj jakaś kordurka czy coś takiego. Tu mamy ich logo, Baribal, fajnie wszyte. Jest naprawdę duży, chyba wszystko w sumie omówiliśmy. Jeszcze została nam cena. Za najbardziej podstawową jakby wersję, bez jakichś tam dodatków czy czegoś takiego, płacimy pięćdziesiąt dziewięć złotych. To nie jest naprawdę dużo jak za dobry portfel, a w tej akurat wersji, że tak powiem, konfiguracji, którą ja sobie kupiłem, to jest sześćdziesiąt pięć złotych. Czyli też nie jest jakoś bardzo dużo. Tak, jeśli poszukujecie portfela, w którym naprawdę dużo się zmieści, nie, to nie jest portfel dla super bogatych ludzi, ponieważ sześćdziesiąt złotych to nie jest góra hajsu. Dla w sumie dla nikogo chyba. No i tak, jeśli chcecie duży portfel, zakupcie go sobie, jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Jeśli nie, to nie kupujcie, ale ja w sumie go wam polecam. I w tym momencie będę się z wami żegnał. Zapraszam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania i żegnajcie.